W nowej Polsce, która odrzuca stare podziały i buduje przyszłość na fundamencie wspólnoty, pojawia się idea odważna i potrzebna — autonomiczne samorządy żydowskie. Nie jako oddzielne państwo w państwie, lecz jako część narodu polskiego. Z własną tożsamością, kulturą i historią, ale z jednym wspólnym celem: odbudować siłę i przedsiębiorczość polskiego społeczeństwa. Przez wieki Żydzi byli obecni w polskim życiu. Tworzyli miasta, rzemiosło, handel, przemysł. Ich społeczności były częścią tej ziemi, a ich los spleciony z losem narodu. Dziś czas wrócić do tej idei, lecz na nowych zasadach, opartych na współpracy, wzajemnym szacunku i narodowym gospodarstwie. Autonomiczny samorząd żydowski to nie separacja. To samorządność, prawo do organizowania życia kulturalnego, edukacji, gospodarki i ochrony tradycji. To także odpowiedzialność wobec państwa polskiego i jego obywateli. W nowoczesnej Polsce nie ma miejsca na antysemityzm ani na nienawiść. Ale nie ma też miejsca na uprzywilejowanie jednej grupy. Wspólna praca, wspólna ziemia i wspólna odpowiedzialność to nasz program. Tak jak dawniej Żydzi mieli swoje kahały, tak dziś mogą mieć samorządy, działające w ramach prawa, wspierające lokalny rozwój i odradzające zapomniane dziedzictwo. To nie powrót do przeszłości. To nowy rozdział polskiego republikanizmu. Polska, która szanuje swoje mniejszości, jest Polską silną. Bo tylko wtedy, gdy każda społeczność ma głos, naród jest naprawdę wolny.